Dzień dobry. Dzień dobry. Wskazówka dla wszystkich. I dla kobiet, i dla mężczyzn, którzy nie wiedzą, od czego zacząć w swojej podróży do zmiany relacji. Co łączy nas wszystkich? Bez względu na płeć, wiek, pochodzenie. Łączy nas wspólny lęk i najczęściej to jest lęk o to, że jesteśmy niewystarczający. I w bardzo zaawansowanym stadium to wygląda tak, że czujemy, że to jest niemalże nasza tożsamość. Cokolwiek się wydarzy na zewnątrz, my zawsze czujemy, nawet jeśli są to sukcesy, my zawsze czujemy, że jesteśmy nie dość. I przekładając to na relacje, za każdym razem, i to ćwiczenie dla Was, dla obu płci, za każdym razem, gdy czujecie się nie dość, gdy fala słów, która nadchodzi od tamtej strony, już wiecie, że będzie prowokować w Was to uczucie, zatrzymajcie się. Dlatego, że możliwe, że także wypowiadacie, żeby się obronić, słowa, których wcale nie chcecie wypowiedzieć. I one są właśnie powiązane z tym, że w końcowym rozrachunku obie strony czują się niewystarczające. Niewystarczające dla siebie, niewystarczające możliwe, że jeśli je macie, dla waszych dzieci, dla waszej rodziny, dla świata, w pracy, gdziekolwiek. Dobrze jest zacząć od tego, żeby za każdym razem, gdy coś takiego się dzieje, zatrzymać się i zrozumieć, że cokolwiek mówi do ciebie druga strona, cokolwiek ty chcesz powiedzieć, tu nie chodzi o próbę sił, tu nie chodzi o to, kto jest ważniejszy, czy kto ma rację, bo w waszej relacji nie chodzi o rację. Chodzi o to, żebyście czuli lepiej siebie i widzieli lepiej siebie. Czasem jest tak, w skrajnych przypadkach, że to widzenie lepiej kończy się rozstaniem. Ale o tym, jak rozpoznać to, jak się rozstać, to jest bardzo złożony temat i nie da się tego omówić w jednym nagraniu, więc nawet dziś nie będę zaczynać. Z tego krótkiego nagrania chcę, żebyście za każdym razem, gdy sobie przypominacie o tym, gdy coś dzieje się w waszym związku, co podnosi wam ciśnienie, mówiąc wprost. Zastanówcie się najpierw, czy poza oczywistym, czyli intencją, jaką intencję ma tamta strona, jaką wy macie intencję, zastanówcie się, co tak naprawdę mnie skłania do tego, żeby tak zareagować i żeby tak powiedzieć, żeby to odpowiedzieć.
Bo jak, jak się temu przyjrzycie, i proszę Was o to, żebyście te osoby, które pracują nad lepszym porozumiewaniem się z partnerem, żebyście do tego podeszli naprawdę z uwagą, żebyście zapamiętywali, najlepiej nawet sobie wynotowywali to, co ewidentnie podchodzi pod lęk przed odrzuceniem, pod uczucie, że jesteś niewystarczający, że musisz zasłużyć na to, na uwagę, na miłość, na zrozumienie, na troskę, na całą listę do zasługiwania. Więc jedno jest pewne, że nie musisz, że masz się starać być w porządku i być dobrym i odnosić się z szacunkiem nie dlatego, że dzięki temu dostaniesz miłość. Miłość jest po prostu. Ona istnieje po prostu. I miłość nie wystarczy, żeby być, żeby być w związku. O tym mówiłam w innych nagraniach, że to dotyczy osób, które są i nie wiedzą nawet, co się dzieje w tym związku. Gdy ich granice są naruszane albo gdy oni naruszają granice, to nie rozumieją, że miłość to nie jest zlanie granic z miłością, i bo ja ją tak kocham, albo ja go tak kocham, więc z nim jestem, mimo że jestem upokarzany, upokarzana, albo jestem gnieciony, gnieciona. To nie jest miłość. To jest twoja definicja miłości, którą masz rodowo, więc realizujesz ten schemat i nie musisz tego robić. Więc zachęcam do tego, żeby się obudzić i żeby spojrzeć na siebie jako człowieka, który ma wpływ, który ma siłę, który ma wybór. I zachęcam także spojrzeć na tę drugą stronę, jako na osobę, która ma siłę i ma wybór i też może samostanowić o sobie. A to, o czym mówiłam w poprzednim nagraniu, o narzekaniu, o obwinianiu i o krytyce, to nie są narzędzia do tego, żeby siebie ochronić. I to nie są narzędzia, żeby wytłumaczyć komuś, że ma nas szanować i że ma nam dać to, co my uważamy, że na to zasługujemy. To nie jest ich rola. Twoją rolą jest ochrona siebie i wypowiadanie z szacunkiem tego, czego oczekujesz. I jeśli tego nie, nie dostajesz, sprawdzasz w praktyce, jak możesz to dostać. Jeśli nadal nie możesz, jeśli twoje działanie się poprawia i dalej nie ma wpływu, poczekaj. Czasem na ten wpływ, na interakcję, na poprawę z drugiej strony trzeba nieco poczekać. Wszystko jest indywidualne. Nie każda kobieta i nie każdy mężczyzna tak szybko reaguje na to, co się zadziewa w drugiej stronie. Jesteś wart i nie musisz o nic prosić, w znaczeniu nie musisz o nic błagać, to miałam na myśli. Ale i zachęcam do tego, żeby przemyśleć to o, o tym byciu niewystarczającym. Jak często nawet nie, nie czujemy, że to jest w nas, a jak to jest głęboko. I czasem na zasadzie eureka odkrywamy, że tak właśnie było, albo tak właśnie nadal jest. Do zobaczenia.